Spoglądamy na tę rywalizację bardzo mocno na torze piątym, jak widzę, UKS Champion Bełchatów. W tej chwili zawodniczki z Bełchatowa, ale także na torze siódmym Dąb Suchy Las, ale to Bełchatów w tej chwili na prowadzeniu, na torze szóstym także nieźle ekipa KS Sprinterzy Kom Kraków. Na trzeciej zmianie w ekipie z Bełchatowa Maria Kołodziejczuk, jako ostatnia biec będzie Anna Olczyk. Tak wygląda w tej chwili sytuacja i to już jest zdecydowana przewaga bełchatowianek. Tor piąty ekipa UKS Champion Bełchatów, Małgorzata Domagała, Roxana Załęcka, Maria Kołodziejczyk, Anna Olczyk. Tak wygląda skład tej ekipy. Ruszyła
Dawaj, Jadzia!
Na tych wewnętrznych torach szalony pościg. Spoglądam na torze pierwszym AZS AWF Gdańsk. Na torze drugim SKLA Sopot, AZS AWF Gdańsk, SKLA Sopot, czy obroni się Champion Bełchatów? Nie obroni się Champion Bełchatów. To jest pomorska rozgrywka, to jest AZS AWF Gdańsk, SKLA Sopot, Olga Pietrzak, świetna ostatnia zmiana Olgi Pietrzak, dość.